Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert, WydarzenieDnia. Szanowni Państwo, wydarzeniem dnia według mnie dzisiaj jest wniosek o uchylenie immunitetu byłemu premierowi Mateuszowi Morawieckiemu. Taki wniosek trafi do Sejmu w związku z wyborami kopertowymi. Możemy przeczytać. Prokuratura Krajowa. Prokurator Generalny Adam Bodnar przekazał dziś do marszałka Sejmu Szymona Hołowni wniosek o wyrażenie przez Sejm RP zgody na pociągnięcie Mateusza Morawieckiego do odpowiedzialności karnej. Tak, i tutaj mamy. Mam nadzieję, że pan Morawiecki stanie przed prokuraturą i nie będzie unikał odpowiedzialności, powiedział Adrian Witczak. Do uchylenia immunitetu będzie jednak potrzebna zgoda większości sejmowej. I dziś na biurko marszałka Szymona Hołowni trafił kolejny wniosek dotyczący posła Mateusza Morawieckiego w związku ze sprawą wyborów kopertowych. Potwierdził na portalu X minister sprawiedliwości Adam Bodnar. Prokuratura pracuje rzetelnie, sumiennie i dokładnie. Ciąg dalszy nastąpi, dodał. Tak, wiecie Państwo, ja czekam, kiedy ciąg dalszy nastąpi, bo do prokuratury ma być wezwany też Jarosław Kaczyński w sprawie dwóch wież, na razie w charakterze świadka. No, rzeczywiście, ale wiecie Państwo, ciekawy jestem, jak się zachowa większość sejmowa, czy będzie ta większość sejmowa, która uchyli immunitet Morawieckiemu. No, mam nadzieję, że to już nikt nie, chociażby z trzeciej drogi, nikomu tam ręka nie zadrży, żeby ten immunitet Morawieckiemu zdjąć. Wiecie Państwo, sprawa dotyczy tych wyborów kopertowych, gdzie pomimo tych wszystkich negatywnych opinii, Morawiecki jednak zarządził te wybory i tam naraził państwo na straty co najmniej 70 kilku milionów złotych. To jest niezwykle poważna sprawa. Pamiętacie Państwo te słynne przesłuchanie Kamińskiego w tej sprawie, chociażby wtedy, kiedy pan poseł Wypi opowiadał o okolicznościach tego spotkania, kiedy Porozumienie Gowina, ludzie z Porozumienia Gowina kontestowali to, nie chcieli tego zrobić i w willi na Parkowej był tam Kamiński. Pan poseł Wypi opowiadał, że Kamiński był prawdopodobnie w jakimś stanie odurzenia, że był pobudzony, że ich straszył, że jeżeli oni się nie zgodzą na wybory kopertowe, to on będzie jakieś wyciągał konsekwencje wobec nich. No wiecie Państwo, no, koordynator do spraw służb specjalnych i minister spraw wewnętrznych Tak ważna osoba w tej grupie Jarosława Kaczyńskiego, niewątpliwie te wszystkie ta jego presja no, była niezwykle istotna. Pamiętacie Państwo, że później na skutek tej presji pan poseł i pan przewodniczący Gowin trafił do szpitala. Także ta sprawa jest w ogóle powinna być w takim szerokim aspekcie rozpatrywana. Mam nadzieję, że również będą dalsze gdyby kroki w sprawie Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych, bo chyba najbardziej na to czekamy, co się będzie dalej działo z byłym premierem Morawieckim i z panem Dworczykiem. Chociaż no tutaj ta sprawa wyborów kopertowych, no cieszymy się, że chociaż w tej sprawie Morawiecki stanie przed sądem. No Morawiecki w tej chwili ma taką naprawdę coraz wyższą pozycję tutaj w tym ugrupowaniu Jarosława Kaczyńskiego. I wiecie Państwo, akurat teraz tylko ten wniosek przeciwko Morawieckiemu mnie jednak cały czas to wygląda na jakieś walki frakcyjne, bo zobaczcie Państwo, te porażki spektakularne Nawrockiego, chociażby wczoraj ta wypowiedź dokładna, zgodna z tym stanowiskiem Putina odnośnie Ukrainy, odnośnie prezydenta Zełenskiego i prezydent Zełenski, który odpowiadał Nawrockiemu o tym, no, że musi zacząć ćwiczyć, że musi rozumieć, że jeżeli będzie miał tak twarde stanowisko nieprzejednane, jeżeli chodzi o Ukrainę i że Ukraina nie może aspirować do NATO i do Unii Europejskiej. Nikt nie mówi o tym, że od razu ona już teraz była przyjęta, ale w ogóle w perspektywie tego nie ma. To wygląda wszystko niezwykle słabo. I tutaj Morawiecki, który zostaje nagle tym szefem EKR-u, bo Giorgia Meloni jego desygnowała na to stanowisko, czyli tej największej partii w parlamencie, tej prawicowej, reformatorów.
To przyznam się Państwu i konserwatystów, i reformatorów, no to przyznam się Państwu, że to jest takie utrącenie kandydatury Morawieckiego. Pamiętacie Państwo, że Morawiecki również został zaproszony przez prezydenta Trumpa na inaugurację jego prezydentury. Wiecie, Morawiecki jest naturalnym przeciwnikiem i dla ludzi Ziobry, i dla Kaczyńskiego. Morawiecki rozumiał, Morawiecki wypowiedział się ostatnio, jest taka jego wypowiedź, że on będzie wspierał Nawrockiego, a najchętniej on by siebie widział później w roli premiera jeszcze raz. No tak, wiecie Państwo, tam gdzie jest premier, tam są na stanowisku premiera, według niego to jest najlepsze stanowisko do tego, żeby mieć dostęp do naszych pieniędzy. No to już się chyba nie sprawdziło, szczególnie jeżeli chodzi o Rządową Agencję Rezerw Strategicznych. Sytuacja jest niezwykle, niezwykle ciekawa. Ja w dalszym ciągu tak zauważam, że zobaczcie Państwo, te sprawy, które trafiają o uchylenie immunitetu, to te sprawy są w takim najmniejszym wydźwięku. Patrząc przez pryzmat tego, co robił Morawiecki, Dworczyk i tutaj wszystkie rzeczy, sprawa wyborów kopertowych, moim zdaniem, jest no jednak dużo mniej taka jednoznaczna, jak te sprawy dotyczące ewidentnego złodziejstwa w RARS-ie. Ta sprawa jest naprawdę zero-jedynkowa i tutaj nawet po wypowiedzi pani Gdańskiej, która twierdziła, że pan Szopa no, był ewidentnie promowany gdzieś z góry, no już nie wypowiadała do końca tych informacji, to tutaj można było jasno zrozumieć, że ona ma na myśli premiera i pana Dworczyka. Nie wiem, czy pamiętacie, wtedy Morawiecki był przerażony. Morawiecki wtedy wyszedł, miał ewidentne jakieś przecieki z prokuratury i wyszedł i powiedział taką dziwną rzecz. Powiedział, że matka bardzo taka naciskana i w trudnej sytuacji, może mówić różne rzeczy i matka, która ma taką trudną sytuację odnośnie dziecka, odnośnie byłego partnera czy męża.
I w takim wypadku możemy się liczyć z różnymi tutaj działaniami. On, chcąc wyprzedzić to, co się będzie działo, mówił o tym, co się dzieje w śledztwie, pokazując przy okazji pani Gdańskiej, że uważaj, ja wiem, co się tam dzieje, uważaj. I wiecie Państwo, po tym wszystkim, kiedy ta sytuacja nabrała rumieńców i został zatrzymany pan Kuczmierowski w Londynie, pamiętacie, sąd nie przychylił się do wszystkich wniosków, żeby przebywał, żeby były zastosowane środki wolnościowe. Latał tam pan Dworczyk, był tam tajemniczy oficer wywiadu. Później został sprowadzony z Dominikany pan Szopa. Wydawało mi się, że te sprawy, które są naprawdę niezwykle o wyższym według mnie tym ciężarze gatunkowym niż wybory kopertowe, bo tutaj jednak to jest sprawa o podłożu politycznym i to trzeba powiedzieć, to dla Morawieckiego będzie bardziej dokuczliwa. Pamiętacie, Morawiecki kiedy się o tym dowiedział, kiedy dowiedział się, że Szopa jest sprowadzony do Polski, wyjechał do Stanów Zjednoczonych. Wyjechał do Stanów Zjednoczonych i dopiero jak tutaj okazało się, że Szopa po tych różnych zwrotach sytuacji, to znaczy najpierw odwołał dwóch obrońców, czyli pana Lewandowskiego, pana mecenasa Lewandowskiego i pana mecenasa Wąsowskiego, zostawił tylko pana mecenasa Dubois. Wydawało się, że Szopa chce współpracować z prokuraturą. Szopa obawiał się, że jego mama będzie też pociągana do odpowiedzialności i że tutaj już sprawa będzie szła w kierunku byłego premiera Morawieckiego, odpowiedzialności i jego odpowiedzialności i odpowiedzialności Dworczyka. Sprawa stanęła. Teraz, chcąc mieć ważne nazwisko, już prokuratura kieruje wniosek o zdjęcie immunitetu przeciwko Morawieckiemu. A spodziewałem się, że Morawiecki odetchnął, bo gdyby to byłby wniosek o zdjęcie immunitetu w sprawie RARS-u, tej Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych, to by było dużo gorzej. Wiecie Państwo, ja nie widzę powodu, żeby na przykład w sprawie tych wyborów kopertowych stosować areszt tymczasowy, prawda? Czyli jak będą stawiane zarzuty, żeby ktoś za to chciał byłego premiera aresztować. I to są te rzeczy, które niestety, ale ja patrzę na tę pracę prokuratury bardzo sceptycznie. A mogli pójść w innym kierunku, bo za chwilę powiedzą, nie, nie, no już jest jedna sprawa, jest już Morawiecki. Tak samo było z Kaczyńskim. No tak, no wiecie Państwo, Kaczyński miał zdjęty immunitet za to, że uderzył pana Komosę, ale nie miał zdjętego immunitetu za to, że po prostu ukradł wieniec, niszczył wieniec i miał przestępstwa, no, za które odpowiadałby w ten sposób, że mógłby utracić mandat poselski, gdyby był skazany. Tutaj, szanowni Państwo, to jest ścigane na wniosek przez pana Komosę i tutaj sąd ma jeszcze taką, no, duży margines, bo tam jest jeszcze taki opis tego czynu, że jeżeli ten czyn, do tego czynu przyczynił się, na przykład przyczyniła się osoba poszkodowana, to sąd ma różnego rodzaju jeszcze możliwości wyrokowania. I to mnie, szanowni Państwo, niepokoi. Cieszę się, że niewątpliwie Mateusz Morawiecki będzie miał zdjęty immunitet. Zobaczymy, kto będzie jak głosował. Zobaczymy, jak będzie głosowała Konfederacja, która teraz ma trzęsienie ziemi u siebie w związku z kandydowaniem Grzegorza Brauna. Zobaczymy, szanowni Państwo, tu będziemy widzieli te przyszłe ewentualne koalicje, na które liczy Jarosław Kaczyński. Natomiast to Morawieckiemu, spodziewam się, że to jemu nic nie zmienia. Tutaj nikt nie będzie wnioskował o areszt tymczasowy, czego oni się najbardziej boją. Czekamy, szanowni Państwo. Dobre i to, ale pamiętajcie, jak to odczytywać. Nie robią im, tak jak Obajtkowi, rzeczy, które dla nich są najbardziej dolegliwe, tylko na przykład Obajtkowi chcą zdjąć immunitet za zatrudnienie firmy detektywistycznej, tam za 400 ileś tysięcy, czy troszeczkę więcej, gdzie nakazał śledzić polityków ówczesnej opozycji. Wiecie Państwo, no w porównaniu z tymi różnymi innymi zarzutami, chociażby ze składaniem fałszywych zeznań, które no w zasadzie ta sprawa jest taka dosyć ewidentna. Są taśmy, tej rozmowy Obajtka z Nisztorem, są zeznania przed sądem, są jasno można udowodnić, że kłamali odnośnie znajomości z rodziną Piotra Nisztora i odnośnie okoliczności zatrudnienia. No i chcieli redaktora Jakubowskiego po prostu wsadzić do więzienia i narobić mu olbrzymich życiowych problemów. Odnoszę wrażenie, zobaczcie Państwo, że prokuratura, mając te bardzo silne ładunki, używa takich najsłabszych. Dlaczego? No może dlatego, żeby to wszystko dłużej się ciągnęło i dlatego, że tam dalej jest mnóstwo ludzi Ziobry. Czekamy, po owocach ich poznacie. Szanowni Państwo, chciałem Państwu zarekomendować oczywiście Mistrzów Kłamstwa, że pana redaktora Marcina Tyca. Chciałbym Państwu zarekomendować oczywiście pana majora Hedę, kolumnę, polską kolumnę Putina i chciałbym Państwu zarekomendować pana pułkownika Wrońskiego Choluba 2. Dziękuję Państwu za uwagę. Proszę o łapkę w górę i ewentualne wsparcie mojego kanału. Do widzenia Państwu.